Rok 2024 był niezwykle dynamiczny dla branży beauty. Dostaliśmy bardzo dużo nowości, na swój sposób przełomowych innowacji w pielęgnacji skóry czy nowe trendy w makijażu. Zapraszam Was na krótki przegląd najważniejszych wydarzeń. Nazywam się Antanina i witam na moim kanale.
You all summer and after fall, I'll keep love.
Na początek bez wątpienia najgłośniejsze wydarzenie roku. 15 października po 6 latach przerwy marka Victoria's Secret wróciła na wybieg w Nowym Jorku z długo wyczekiwanym pokazem. Coroczne pokazy Victoria's Secret, które odbywały się od 1995 i cieszyły się gigantycznym zainteresowaniem, nagle zniknęły. Właściciele marki byli regularnie oskarżani o seksizm, brak dostosowania się do współczesnych czasów i niewystarczającą reprezentację modelek. W 2018 roku, kiedy odbył się ostatni pokaz przed przerwą, firma zanotowała najniższe wyniki sprzedaży w swojej historii, a oglądalność fashion show spadła aż trzykrotnie. Po kolejnym roku pokaz już się nie odbył. Eksperci uważali, że firma nie zdołała dostosować się do zmieniających się oczekiwań konsumentów i nie znalazła indywidualnego podejścia do klientów, którzy nie mają wymiarów modelek. Dodatkowo już w 2018 roku dyrektor działu marketingu Ed Razek stwierdził, że marka nie zamierza zapraszać modelek plus size, ponieważ Victoria's Secret to świat fantazji. Wówczas Razek, który nie chciał mierzyć się z rzeczywistością, został zmuszony do zmiany podejścia. Jego wypowiedzi wywołały falę hejtu i nienawiści wobec marki. W 2024 roku Victoria's Secret powróciła z pokazem mody, który miał zetrzeć pamięć o ich nietolerancyjnych wypowiedziach. Biorąc pod uwagę wszystkie zarzuty, najważniejsze pytanie brzmi, co się zmieniło? Na samym pokazie pojawiły się legendarne modelki z poprzednich lat, co miało podkreślić chęć przypominania o świetlanej przeszłości marki. Na pokazie pojawiły się również modelki plus size, ale to wzbudziło mieszane reakcje. Z jednej strony widzowie byli zadowoleni z pozytywnych zmian i tego, że Victoria's Secret wreszcie zeszło z nieba na ziemię. Z drugiej strony pojawiło się pytanie, czy marka nie straciła swojego charakteru, którego hasłem przewodnim był idealny świat. Ostatni pokaz Victoria's Secret znacznie różnił się od poprzednich edycji. Nie było charakterystycznych dla marki elementów. Makijaże i fryzury modelek były luźniejsze. Wiele z nich samodzielnie odpowiadało za swój wygląd. Zabrakło legendarnych brokatów i fantasy bra, stanika wysadzonego kamieniami szlachetnymi.
Na wybiegu pojawiły się modelki w rozmiarach M, L i XL. Zaproszono również starsze kobiety. Jednym z możliwych powodów tych zmian była chęć skojarzenia marki z prawdziwymi kobietami, a nie z fantazją. Nie bez powodu głównym utworem wieczoru była Strong Enough, bo jesteśmy wystarczająco silni, by zaakceptować rzeczywistość. Mimo dość dużych zmian i wyraźnej zmiany filozofii marki, powrót Victoria's Secret w pewien sposób znów rozbudził wyobraźnię. Ostatni fashion show różnił się od tych, które pamiętamy, ale już to, że się odbył, to naprawdę duże wydarzenie dla branży fashion i beauty. W 2020 roku cały świat zmierzył się z pandemią, co zmusiło domy mody do zamknięcia produkcji i pokazów. Wówczas zaczęły rozwijać się wirtualne kolekcje NFT. O co chodzi? NFT, czyli niewymienialny token, to cyfrowy certyfikat własności, który potwierdza, że unikalny obiekt, np. dzieło sztuki lub modny dodatek, należy do konkretnej osoby. Nie można go kopiować, jest to po prostu jeden jedyny. NFT w modzie dziś to nie tylko cyfrowe obrazki, ale swoisty certyfikat unikalności. Jeśli kiedyś tokeny były postrzegane głównie jako cyfrowe dzieła sztuki, to teraz marki modowe używają NFT, by powiązać je z rzeczywistymi przedmiotami. Od rzadkich produktów po wirtualne akcesoria, które można nosić na cyfrowych awatarach. Według badania rynku CoinGecko do 2024 roku ponad 40% wiodących marek modowych włączyło NFT do swoich strategii, eksperymentując z cyfrowymi kolekcjami. Liderzy sportowi, tacy jak Adidas, Nike, Puma, szczególnie aktywnie promują projekty NFT. Adidas wydał ponad 12 kolekcji, w tym cyfrowe przedmioty dla awatarów i ubrania do personalizacji. Luksusowe marki, takie jak Gucci i Prada, postawiły na ekskluzywne wydania, łącząc cyfrowe aktywa z rzeczywistymi produktami. Według danych do 2023 roku w NFT zainwestowało około 2 milionów osób. Rok 2024 był dla NFT dosłownie przełomowy. Marki modowe i beauty idealnie korzystają z nowych możliwości, które daje im wirtualna rzeczywistość. NFT jest więc czymś, co po prostu warto śledzić. Od kilku lat obserwujemy dynamiczny rozwój sztucznej inteligencji w różnych sferach życia.
co oczywiście nie ominęło branży beauty. L'Oreal aktywnie rozwija platformę Modiface, która pozwala klientom sprawdzać kosmetyki za pomocą smartfona lub kamery internetowej. Użytkownicy mogą wirtualnie testować pomadki, cienie czy róż, zanim dokonają zakupu. Estée Lauder wdrożyła rozwiązania AR, które pomagają klientom dobrać podkład, uwzględniając indywidualne odcienie skóry. Sephora zintegrowała chatboty AI, które oferują dobór kosmetyków na podstawie preferencji klientów i analizują opinie, by zaproponować spersonalizowane rekomendacje. Technologie te sprawiają, że zakupy stają się wygodniejsze, a jednocześnie pomagają markom budować głębsze relacje z klientami. AR pozwala testować produkty wirtualnie, a AI oferuje indywidualne rozwiązania oparte na danych, co zwiększa lojalność i satysfakcję klientów. Rok 2024 stał także pod znakiem dalszego rozwoju rynku gadżetów beauty. Klientom oferowano m.in. innowacyjne rozwiązania w pielęgnacji skóry, włosów i ciała. W styczniu 2024 roku na targach CES w Las Vegas firma L'Oreal zaprezentowała rewolucyjne urządzenia nowej generacji do suszenia włosów. Airlight Pro wykorzystuje połączenie technologii światła podczerwonego i strumienia powietrza, dzięki czemu włosy stają się wizualnie gładsze i bardziej nawilżone. Urządzenie przyspiesza proces suszenia i zmniejsza zużycie energii o 31%. W przeciwieństwie do tradycyjnych suszarek jest wyposażony w specjalny silnik o wysokiej prędkości oraz opatentowaną technologię podczerwieni. Drugie ciekawe urządzenie to Medicube HR Booster Pro. Producent twierdzi, że urządzenie poprawia wchłanianie kosmetyków, wyrównuje koloryt skóry i sprawia, że staje się ona bardziej promienna niż kiedykolwiek wcześniej. Urządzenie wykorzystuje stymulację elektryczną do tworzenia mikrokanalików, które pozwalają produktom pielęgnacyjnym przenikać w głębsze warstwy skóry. Trendy w branży kosmetycznej zmieniają się w zawrotnym tempie. W 2024 roku główny nacisk położono na zdrową, promienną skórę. Makijaż w stylu no make-up był aktywnie promowany i prezentowany. Minimalistyczne podejście podkreślające naturalne piękno z użyciem lekkich podkładów i neutralnych odcieni, by uzyskać efekt zdrowego blasku, znów stało się popularne. Z drugiej strony chiński makijaż Douyin również skupiający się na jasnej i lśniącej skórze, zdobywał ogromną popularność w mediach społecznościowych. Styl ten stał się jedną z najważniejszych inspiracji makijażowych roku. Jeśli korzystacie aktywnie z TikToka, na pewno trafiliście na makijaż Douyin. Kolejny makijażowy hit dostaliśmy podczas pokazu Maison Margiela Artisanal w Paryżu, gdzie modelki zaprezentowały makijaż imitujący porcelanową skórę. Efekt ten osiągnięto za pomocą tzw. płynnego szkła aplikowanego na twarz aerografem. Ten niezwykły i eksperymentalny styl szybko zdobył popularność w mediach społecznościowych, inspirując twórców do próbowania podobnych technik. Dużo ciekawych nowości pojawiło się także wśród produktów. W 2024 roku dostaliśmy między innymi wiele produktów kremowych, które idealnie wpisują się w trend promiennej skóry. Hitami stały się też rozświetlacze w płynie oraz kremowe róże do policzków. Przykładem może być wiralowy krem CC marki Erborian, który łączy właściwości pielęgnacyjne z lekkim kryciem, wyrównując koloryt skóry i nadając jej zdrowy blask. Hitem wśród produktów do pielęgnacji ust stały się balsamy Rhode Beauty, wprowadzony na rynek przez Hailey Bieber. Popularność zyskał również trend na szklane usta, charakterystyczny dla azjatyckiego makijażu. W mediach społecznościowych pełno było tutoriali i rekomendacji produktów, które pozwalają uzyskać efekt idealnie błyszczących ust. Więcej o samych ustach mówiłam w poprzednim materiale, więc zachęcam do oglądania. Rok 2024 był pełen interesujących zmian i nowości w branży beauty. Co przyniesie 2025? Jakie trendy waszym zdaniem będą dominować w przyszłym roku? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym filmie.